Referencje na Wikipedii odgrywają bardzo istotną rolę, dlatego że każde twierdzenie, które na Wikipedii chcemy umieścić, musi być uźródłowione. I oczywiście jest pewna hierarchia źródeł, to znaczy źródła o charakterze naukowym są cenione dużo wyżej niż chociażby publikacje popularno-naukowe. Pytanie pozostaje jednak takie, czy to, że na Wikipedii używa się dużo referencji, to jest dobrze, czy to jest źle? Bo z jednej strony oczywiście no to fajnie, że mamy możliwość dotarcia do oryginalnego źródła jakichś badań, że możemy wyrobić sobie samodzielnie opinię, no ale z drugiej strony to znaczy, że nie ufamy do końca autorom. Ci autorzy no de facto są traktowani przedmiotowo, oni nie są w żaden sposób uprzywilejowani. Żadna osoba, która twierdzi, że jest profesorem czy profesorką jakiejś dziedziny, nie ma najmniejszej przewagi nad licealistką czy licealistą.